Witajcie, jestem PolskiX1 i przepraszam, że tak czasem wstrzymuję was z przywitaniem. Ale co? Ale nie wiem. W dzisiejszym odcinku budujemy bazę. Do tego specjalnie pojadę do rejonów, które były najbardziej zalesione. I przepraszam, jakbym był taki jakiś zaspany, ale teraz mam taką pogodę u mnie, że najchętniej bym poszedł spać. Albo to dlatego, że po prostu się nudzę. Dobra, gdzie ja jestem? Ostatnio mi coś przerwało odcinek. Chciałbym wiedzieć co i w którym <laughs> momencie. No, SMG. Wczoraj tą amunicję, co była na dole, sobie sprawdziłem na moim prywatnym świecie. I to była amunicja do jednej z najrzadszych broni według mnie, bo ja ją tylko raz w rękach miałem, kiedy gram. Nasz cholera jasna, ja to chyba szczęścia nie mam, ale jestem już coraz bliżej. Ale <laughs> ja jestem jakiś słaby. Może samochód tu jest? No nawet nie wiem, gdzie mam samochód. A ty chodź tu. Jak się nie zrespię teraz w bazie, to robię cięcie. Proszę o zrespienie się w miejscu, gdzie umarłem. Cholera. Ale dobra, patrzcie ludzie, normalni ludzie. Nie, mi się nie chce tego śmiać, bo to jest słowo siekiera. Ja. Tak się to kurde robi. Już nie ma amunicji. O cholera. Nie wiem, co ja robię. Dlatego, że jestem zaspany. Dobra, walić to, ja poszukam tego mostu. Widzimy się za chwilę. Widzę nawet już tu znajome miejsce, moje bandaże poprzednie, mojego poprzednika.
Poległem w walce. Cholera jasna, ja znowu... Ja tu chyba byłem. No byłem tu niestety. Chodźcie, kici, kici. Chodźcie. Co to kurde, jakaś militarna miejsce jest tam? Same czarne? No, po prostu czarne są mocniejsze. Chciałem w tym odcinku bazę budować. I też chyba ulepszenia, no chyba na pewno, bo ja to widzę już. Ulepszenia z pistoletu mi spadły. No ja nie wiem po prostu. W końcu! 10 milionów 506 próba. Ja no tak szczerze to nie liczę. O cholera jasna. Kici, kici, kici. Zapraszam. Szczerze nie zapraszam. O cholera jasna. Odwrót! No to jest broń. Dobra, otwierać. Otwierać drzwi policji. Ja, cholera. Po samochodzie? Nie, jeszcze nie. Idealnie. Tylko nie pamiętam, gdzie umarłem. Chyba na górze. Cholera. Wy tępaki nie znacie, kuźwa mnie. Mnie nikt nie zna. O cholera. Tak wziąłem na szybko Mausera, bo nie pamiętam, czy reszta jest przytłumiona. Tak znaczy. Słyszę was tam.
Dobra, co ja się tam będę pierdzielił. A, nie mam katany. Tak się kuźwa strzela. Mówię ja po 5 minutach ginący od zwykłego, prostego zombiaka. Tak będzie. Właśnie ta amunicja jest do no, takiego jednego z rzadszych pistoletów. I już jest problem. Dobra, to mi się nie przyda. Dużo tu jeszcze hunting shotgun. To mogę wywalić. Mam katanę, mam katanę. Nie, for equip mogę wywalić. I tyle. Nie no, jeszcze to wywalę, bo to już jest do niczego chyba niepotrzebne. Requip jeszcze jako tako się przydaje. Ta amunicja mi nie jest potrzebna, dopóki nie znajdę tej snajperki. Snajperki nie wiem, nie pamiętam nazwy. Takie rozstawienie by się bardziej przydało. Ja tego tak specjalnie nie wysuwam, po prostu tak sprinta czasem kliknę, bo mam palec bardziej odsunięty. Dlatego jeżeli komuś to przeszkadza w oglądaniu, niech napisze w komentarzu. Może przeszkadza. Nefszel, do czego jest nefszel? Nie wiem, nie, do tego shotguna chyba. Kuźwa bazę chciałem budować. Się plany zmieniły. Siekiery chyba tej nie mam. Nie, mam, dobra, to jedziemy w zaleś, bardziej zalesie. A po prostu tereny, gdzie jest więcej lasów. O cholera. Tak, żeby samochodu nie zniszczyć. Bo u siebie już to zniszczyłem. I <laughs> no, zostałem bez samochodu. Nie wiem, czy on się respi. Jeszcze do tego nie doszłem.
No ale go rozpołowiło. Tam nic nie było ciekawego. Widzimy się na miejscu. Witam w bardziej zalesionych terenach. Tam już widziałem jedno z moich bardziej potrzebnych itemów, po które się nawet cofnę, bo potrzebowałbym bandaży. W ogóle, jak już tak jesteśmy przy przejeżdżaniu zombie, bo dopiero jednego przejechałem, czy tam dwóch, nie jednego. To kuźwa, oni mają jakieś korzenie zapuszczone. Ja nie wiem, kurde, jak może zombie zatrzymać samochód. Wdupiłem się w jednego na pełnej prędkości, a ten mi kuźwa samochód zatrzymał. Aż się odbiłem. O cholera. Daj się. Dopie. Już nie. Yeah. Po przedzieraniu się przez chaszcze znalazłem chyba tą bazę, której szukam. Coś mi się wydaje, że ta wyspa jest powiększona niż oryginalnie, bo idę, idę i nie doszłem. Ciki, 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 dziady zasrane, kurde, skota obszczane. No chyba widać po tym, co mam w ekwipunku. Kurde, dawaj ten pistolet. Nie, ja już go z siekiery zaciupię, żeby nie mieć problemów, że się jakieś gówno zlecą. Nie dam się zaciupać. Cholero zasrana. Wszystko to obszczane. Zakażenie. Nie. Tu jest jeden plecak. To mi się nie przyda, to jest wszystko potrzebne, reszta. Niepotrzebne. Coś jeszcze było tutaj ten niepotrzebne, bo nie wiem, nie patrzyłem. Nie patrzyłem. To było niepotrzebne.
No i się ładujemy na pełnej. Plus taki, że mamy sporo bandaży. Nie wiem, gdzie jest więcej. To idziemy zobaczyć. Do Magnuma to jest. O choleru. Znaczy ja to najpierw powinienem oczyścić, ale dopiero później zwiedzać. Mógłbym użyć apteczki, tylko też nie wiem, ile ona odnawia. Co? Już widzę, że to zatrzymam po ilości amunicji. Fajne. <clears throat> Oczywiście bardziej lubię czwórki, ale zaraz kończymy odcinek. Przygotowanie do budowy bazy. Jakiś fajny plaserek jeszcze. Ciekawi mnie, jak to by wyglądało ten przybliżacz. No pewnie za fajnie. Dobra, pierdzielę się tu na górę. Chwila. Dobra, czyli że już jedna z potrzebniejszych rzeczy. A. Tak jak w M4, tylko że w M4 nie trzeba tak zakładać i masz przybliżenie. Teraz tutaj proszę czwóreczkę. Proszę czwórkę. Też chyba w jednym odcinku wam mówiłem, że to i to ma jeden rodzaj amunicji. Ja czwórkę normalnie tak lubię. No jak trzeba było, to ją wybrałam w każdym możliwym miejscu. <clears throat> Na każdym po prostu możliwym. Na każdej po prostu strzelaninie. Tam nie byłem.
No zaraz też wyciągam siekierę i ścinam drewno. Drewno drzewa. Cholera, tą czwórkę bym chciał też znaleźć. Ech. To teraz bierzemy się za robienie towaru z importu. To znaczy dla mnie będzie z importu. Bo tutaj się nie będę osiedlał. Jeszcze ten. Mam już pomysł, gdzie bym się chciał wybudować. Dobra, to na 4 schodzi z tej siekiery. Przy okazji sobie przetestujemy, czy opłaca się chodzić z tą siekierą. Tak, opłaca się. Katana jest dobra do walki, a nie do ścinania. No. Dobra, teraz wam coś pokażę. W sumie już to chyba pokazywałem. Patrzcie, normalni ludzie. Tu przychodzę taki ja. Bierę AK-47 i dup. Marnuję amunicję. Te drzewa chyba odrastają. O, patrz, może mogę dalej bić, tu jest dalej kolizja, jakby to drzewo po prostu nie, po prostu nie zniknęło. O. Też na militarkę bym chciał mieć widok, bo po prostu dojazd. No ja tak też dużo w Unturned grałem kiedyś. Kiedyś. Dawno, bo to jeszcze Unturned 2.0 było. A 3.0 też grałem. Ale też nie na moim komputerze. To u brata ciotecznego. 2.0 grałem jeszcze u siebie, dalej mam chyba. No zaraz wam tu chyba cięcie już zrobię, bo tego drewna to ja tu chciałem sporo nazbierać, ale chyba sporo tego tu nie będzie. Sporo mało. Tyle drewna.
Nie będę się osiedlał też w tych rejonach. Chociaż tutaj jest jedna militarka, za mostem jeszcze jedna i airport. No w sumie w poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, jak zatoczyłem wielkie kółko. A w jednym odcinku i pół mapy przejechałem. Też wokół tego miasta nie jeździłem, bo tam też chyba jakieś mosty są. Większość mapy chciałem pozwiedzać. W następnym odcinku będę budował bazę. Ja to nie będzie taka mała baza. <laughs> No, mała też nie będzie. Chciałem powiedzieć, że nie będzie duża, ale nie zdradzę wam już, bo mam plan. Dobra, to poza odcinkiem jeszcze trochę drewna pozbieram. Tu idziemy zobaczyć. Kurde, taktyk ze mnie będzie. By był, gdyby miał miejsce. Tu nic już nie mam wartego uwagi. Baseball. Po tych małych domkach to ja nawet nie chodzę, bo mi się nie chce. No, chyba każdy rozumie mój ból. Jestem leniwy. Dobra, na dzisiaj was już żegnam. Cześć.